Siemano, z tej strony Adam, witam Was w kolejnym odcinku poświęconym zwrotom z Amazona, czyli temacie, który jest mega kontrowersyjny. Dlaczego jest mega kontrowersyjny? Bo jedni na tym zarabiają, drudzy na tym tracą. Kto na tym traci? Ten, co kupuje towar od nieuczciwych sprzedawców, którzy kupują zwroty z Amazona, przebierają je, sprzedają to, co najlepsze, a później resztę pakują w boksa i sprzedają dalej. Dlatego weryfikujcie swoich sprzedawców, szukajcie kogoś sprawdzonego i poleconego i najlepiej kupujcie to od firm, które wystawią Wam paragon bądź fakturę. W tym odcinku otworzymy sobie boksa za 1000 zł, w którym znajduje się robot sprzątający oraz różne inne ciekawe rzeczy ze zwrotów z Amazona. Wartość rynkowa tego boksa na Amazonie to około 3300 zł. Spróbujemy sobie to trochę zweryfikować, poprzeglądamy sobie te rzeczy, częścią pewnie się pobawimy, bo jest to fajna zabawa. Także jeśli jesteście ciekawi, co jest w środku, to zapraszam do oglądania. Najprzyjemniejszą rzeczą w zwrotach z Amazona jest otwieranie paczek i to jest uczucie, którego nie da się niczym zastąpić. Tak jak już wcześniej wspominałem, to jest uczucie, które można porównać do tego uczucia, jak się w Wigilię podchodziło do choinki i się otwierało prezenty, tak? Nigdy nie wiadomo, co się dostanie i czy się nam to spodoba. I o to chyba w tym chodzi. Także dzisiaj mamy boksa za 1000 zł. Są to zwroty i nadwyżki magazynowe. Większość produktów ma cenę, za jaką została sprzedana na Amazonie oraz kod QR, który prowadzi do produktu na Amazonie, więc możemy sobie tam pobrać opisy i zdjęcia, jeśli chcielibyśmy je sprzedawać, a nie zatrzymać sobie. Otworzymy sobie pierwszą rzecz i chyba jest to jakiś termos. Nie, to jest po prostu butelka do picia i to dosyć spora. Ej, całkiem ładna nawet. Jej cena to 19,20 euro. Jest nowa. Lecimy dalej. Kolejny gadżet od Amazona. Zabawka za 63,22. Nie wiem, co tam <laughs> powiedzieć na temat tej zabawki. No wygląda na nową. I to tyle chyba. Lecimy dalej i mamy tutaj dmuchawę za 60 euro, 59,99 dokładnie. Taka była cena tego na Amazonie. Otworzymy sobie i zobaczymy, jak działa. Brakuje tu jakiegoś elementu. Wow. I'm too sexy for your love. Mamy tutaj wykrywacz metali. Jest to chyba jakaś zabawka. 56 euro. To może być fajna zabawka. Ogólnie zastanawiałem się kiedyś nad takim wykrywaczem metali, ale bardziej takim profesjonalnym, że można by było sobie z tym ponurkować. Tutaj mamy łopatkę nawet. Myślałem, że ma to jakiś ślad używania, ale to był po prostu kurz. Bateria jest wsadzona niby. Dobra, działa. Działa, włączyło się. Trzeba jakoś przepchać tą rurę. Tak, i tutaj się to będzie blokować.
Kiedyś mówili na mnie młody geniusz. Dobra, szukamy. Ej, działa to! Patrzcie. Ciekawe, na jaką odległość to działa. No jakieś 20 centymetrów, nie? Ej, fajne, podoba mi się to. Fajna zabawka, naprawdę, ej. Muszę sobie kupić coś takiego profesjonalnego na lato, żeby sobie pod pomostami sprawdzać i chodzić nurkować, nie? Chociaż w Polsce te jeziora niekoniecznie są takie czyste, nie? Ale są. Są jeziora, w których można by było to robić. Najbliżej mnie to jezioro Serwy, moim zdaniem, jedno z najczystszych jezior w okolicach Augustowa. I mamy tutaj jeszcze ten, mamy tutaj grabie, mamy łopatkę. Jest wszystko, co trzeba. 56,04 na Amazonie. Dobra, wracamy do naszego boksa. Mamy taką rzecz za 63,52 euro. Otworzymy to sobie. Kabel zwinięty fabrycznie. Jest to zegar. To jest zegar z kamerą. Tu gdzie jest dziesiątka, na jedynce znajduje się kamera, nie? Czyli takie urządzenie szpiegowskie jakieś dla takich podglądaczy. Ale widzę tutaj też rzecz, która pomoże się uchronić przed takimi urządzeniami, bo jest to wykrywacz urządzeń szpiegowskich. 38,30 na Amazonie. Dobra, to wykrywa kamery. Ciekawy jestem, czy wykryje kamerę w aparacie. Na pewno powinno to wykryć tą kamerę w zegarze, nie? No tamtym czymś możemy to sprawdzić. Działa. Jest to jakaś antenka. Nawet mamy latarkę. Sprawdzimy to na kamerze. Ej, pika. Wykryło coś. Ej, to działa też na urządzenia rejestrujące dźwięk, patrzcie. To już wiem, że na pewno wykryje też tą kamerę. To jest urządzenie must have, jak się spotykasz z jakimś innym youtuberem, nie? Tak mi się wydaje. Dobra, lecimy dalej. Są to jakieś słuchawki. 23,52 euro. Krystal T6, AT6. Pudełko jak od jakichś JBL-i, można powiedzieć. Takie dosyć specyficzne etui na te słuchawki, nie? Bo te słuchawki, ej, te słuchawki się tak wyciąga z tego, zobaczcie. Fajny bajer, powiem wam, nie widziałem jeszcze takich słuchawek. I rzeczywiście są zupełnie nowe, bo widać tu jeszcze folie ochronne. Ciekawe, jak grają. Nie będę ich zakładać, bo wtedy już nie będą nowe, nie? Jeśli ktoś handluje takimi słuchawkami i te słuchawki nie są nowe, to moim zdaniem powinien je dezynfekować, nie? Jakimś alkoholem. Lecimy dalej. Jakaś bransoletka.
Z perłami, pozłacana. 18K. 118 euro. Aż powiem wam, sprawdzę to na Amazonie, czy to tyle kosztuje tam. Dosyć ładna. Jest nowa. Ale separowano to ja nie znam. Kolejna rzecz. Cóż to takiego? Multifunctional Portable Voice Amplifier with LED Display. Patrzcie, słuchawki są. Ogólnie to jest chyba nowe. Tak, fabrycznie poskręcane kable. Ja już na tym się znam, już się tego nie otwierałem. Pachnie nowością. Zapach też jest ważny, jak sprawdzacie zwroty. To powiem wam, że jeśli chcecie zobaczyć, czy coś było używane, to wystarczy to czasami tylko i wyłącznie powąchać. Okej. On, off.
Speaker mode.
Speaker mode. Ej, ja chcę chyba zobaczyć, co to jest. Wzmacniacz głosu. <laughs> Moje uszy. Halo, halo. Ja już się wczułem w to. Teraz, moi kochani, kręcimy bioderkami. Oczywiście. Fajne urządzenie. Już jest używane. Było nowe, już jest używane. Mamy tu smartwatcha za 69,41 na Amazonie z wbudowaną integracją z Alexą. Mówi wam to coś? No wygląda na nowy i co tu więcej gadać. Kolejna rzecz, Pet Cam Light do obserwowania zwierząt. Pewnie wykrywa ruch i takie tam pierdoły. Kąt widzenia 100 stopni, rozdzielczość 2304 na 1296, 39,91. Chyba jest nowa, można tak powiedzieć. Nie wiem, czy ktoś to odklejał, nie jestem w stanie tego stwierdzić, powiem wam. Ale ma folię ochronną. No przydatne rzeczy, jeśli na przykład zostawiacie swojego pupila w domu i chcecie zobaczyć, czy nie rozrabia. Wiem, że są jeszcze takie kamery, przez które można rozmawiać. Tu jakaś szczotka dla kotów za 18 euro. Klasyczna, taka, że można sobie tą sierść wysuwać, nie? Bardzo ładna jest. No i na sam koniec zostaje nam wisienka na torcie. Robot sprzątający, czyli baza tego boksa, można powiedzieć. 149 euro. W takiej cenie ten robot był sprzedawany na Amazonie. Ładnie zapakowany. Dużo kurzu na nim widzę. Jest tu folia ochronna. Chcę ocenić, czy on jeździł. Ma jakieś delikatne ślady. Ten robot wygląda, jakby był puszczony zraz. Pojemnik jest czysty. Na szczotce są jakieś zabrudzenia. Ścierki do mopowania też nowe. Spoko. Dzięki bardzo za obejrzenie tego materiału i jeśli Wam się podobał, to nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrypcji. Do zobaczenia w kolejnym.